Witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak generować grafikę za pomocą Google A I Studio. Więc tak, wchodzimy sobie najpierw na stronę A I studio google kropka com. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest Google A I Studio. Jest to platforma do testowania różnych modeli, które są wypuszczane przez Google'a. Znajdziemy tu najnowszą wersję Gemini, Nano Banany oraz wszystko inne, co wypuszcza Google. Różni się to tym od normalnej wersji Gemini. Po pierwsze, że nie ma tu prawie żadnych ograniczeń. Druga rzecz to jest to przeznaczone do testów. Dobra, więc tak, wchodzimy sobie tutaj na stronę, wybieramy sobie czat, dalej wybieramy sobie model i na przykład weźmiemy Nano Banany, jeżeli chcemy wygenerować jakąś grafikę. Powiedzmy, że wygenerujemy kawę na stole. Klikamy i czekamy. Proszę. Kilka sekund, grafika została wygenerowana. Po prawej możemy sobie zmienić aspect ratio, czyli proporcje. Jeżeli chcemy, żeby to było horyzontalne, wybieramy szesnaście dziewięć przykładowo. Jeszcze raz dam mu tego prompta. I znowu wygenerował grafikę. Tutaj możemy, mamy przycisk do ściągnięcia. I Nano Banana potrafi także modyfikować zdjęcia, czyli możemy dać mu prompta umieść słomkę w tej kawie. I teraz mamy kawę ze słomką. Tak wygląda to przy podstawowych promptach, aczkolwiek możemy poprosić Gemini, aby stworzyło nam lepszego prompta. W tym celu wchodzimy z powrotem na czat, wybieramy sobie Gemini dwa i pół Pro, to jest najnowszy model i wpisujemy coś takiego. Daj mi prompta, więc dajemy mu takiego prompta. Daj mi prompta graficznego przedstawiającego zdjęcie kawy na stole. Użyj zaawansowanych technik promptowania, aby uzyskać najlepszy efekt. Daj kilka propozycji. Czekamy chwilę, zaraz nam wygeneruje prompta. Co jest ważne, to tutaj, żeby odznaczyć Grounding with Google Search, bo inaczej będzie przeszukiwał internet i te odpowiedzi będą słabsze. Wygenerował nam trzy prompty. Ja je sobie skopiuję.
Teraz wejdźmy z powrotem do Nano Banany i wklejmy pierwszego prompta. Wstawmy proporcję na szesnaście dziewięć, żeby było lepiej widać. I teraz kawa wygląda w taki sposób. Możemy jeszcze sprawdzić drugiego. Przy okazji wygeneruję od razu miniaturę do tego filmiku. Czyli wchodzimy dalej na Nano Bananę, wybieramy aspect ratio szesnaście dziewięć i prompta przygotuj mi miniaturę na filmiku na YouTube z tytułem jak generować grafikę w A I Studio. Dobra, i klikamy. Tę miniaturę zobaczycie na tym filmiku.